Drodzy mieszkańcy i mieszkanki Leszna, dzisiaj mija dokładnie rok od dnia, w którym powierzyliście mi kierowanie Lesznem. Codziennie czuję ogromną wdzięczność i odpowiedzialność. Codziennie przypominam sobie, że bycie prezydentem to nie tylko funkcja, to służba drugiemu człowiekowi, to służba każdemu z Was. Od początku stawiam na prostą zasadę. Mądre gospodarowanie tym, co mamy. Racjonalizacja wydatków, oszczędności tam, gdzie to możliwe, by przekazać zaoszczędzone pieniądze tam, gdzie są naprawdę potrzebne. Do ludzi, do dzielnic, do organizacji, które budują edukację, kulturę i sport. Budują naszą wspólnotę. Nie jestem w tej pracy sam. Towarzyszą mi wspaniali, mądrzy i zaangażowani ludzie. Współpracownicy, partnerzy społeczni, wy, mieszkańcy. Dzięki wam Leszno zmienia się każdego dnia. Dziękuję, że dotrzymujecie mi kroku, że przychodzicie na spotkania, że dzielicie się ze mną swoimi troskami, ale też radościami i planami. Obiecałem zmiany w każdym z okręgów wyborczych i dotrzymuję słowa. Krok po kroku realizuję te obietnice, bo wierzę, że właśnie tak buduje się prawdziwy, zrównoważony rozwój. Tak buduje się wygodne miasto, w którym mieszkają zadowoleni ludzie. Leszno to nasza wspólna historia, to nasze miejsce na ziemi, nasz dom, wspólna przyszłość. Leszno, jestem tu dla Was.